Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i chcę wam pokazać, jak wygląda mój dzień. Ja po prostu nie idę do szkoły, bo dzisiaj mnie brzuch bole od rana już, więc no. Najpierw bierzemy pana kota i idziemy na spacerek. Kotek, idziemy, nie zapieraj się, chodź. Cindy, na spacerek, na spacerek. Chodź, Cicuś, pójdziemy na spacerek. Czekajcie, tylko go pod pachę złapię. Dobra, mam go na barana. Idziemy z panem kotem na schody. Tutaj gasimy, tutaj zapalamy. Znosimy pana kota. O! I idziemy. Powiedziałam jej, że na spacerek, bo jak się powie na spacerek, to ona już wie, o co chodzi, że wyjdzie tutaj do domu na spacer. No ty już kichasz, ale my idziemy na podwórko. Już ze mną tam się bawiła i smyczkami. Ubieramy sweterek, bo jest 0 stopni, ona ma krótkie futro. Sweterek. No tak. No co tak się cieszysz? I smyczkę. Ojej, zbawienie psa. Zbawienie psa. Pójdziemy naprzód, bo po prostu wiecie, jesteśmy na wsi, na wsi biega dużo samotnych psów i nie chcę iść sama, żeby coś nam się stało. No wiecie, z kotem to co innego, bo kot raczej psa nie zaatakuje. Kot jest leciutki, więc go zabiorę pod pachę i uciekam. Tylko tak ważysz 3 kilo, Cinda 9, więc no różnica niezła jest. Okej. I teraz kurtkę i czapkę. No Cindy, na spacerek idziemy. No na spacerek, chodź, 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 chodź. No tak, tak. Czekajcie. O. Bo chyba mi trochę ubrudziła. No kotek, jak ty mnie zamiałczałeś? Okej. Skarpetę sobie trzeba poprawić. O. No ty się cieszysz. Ty się cieszysz. Oczywiście. Ale nie, nie, Cindy. My do przodu nie pójdziemy. My do przodu nie pójdziemy. Nie, w żadnym wypadku nie idziemy do przodu. Żebyś wiedziała, tak? Teraz tylko jej ubiorę ten sweter. Bo nie dam rady chyba tego nagrać. Dobra, ma ubrane. Ja ubieram swoją kurtkę. Ubieram jej smycz. Nie no, Kita. Znowu, czy ty tak zawsze musisz ślicznie leżeć?
Nie wiem, czy to widzicie aż tak dobrze, ale to jest słodkie. No nie powiecie, że nie. To jest mega słodkie. Dobra, ja ubieram swoją kurtkę. Okej, mam na sobie kurtkę. Bierzemy psią smyczkę. Chodź. Ubieranie obroży jedną ręką. Level hard. Dobra, długo użyję. Chodź tu. Tutaj bliżej, bliżej, bliżej. Chodź tu. Nie chcę mojego telefonu zwalić z moich nóg. Nie, uciekło mi. Stój, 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 stój. Tu, chodź. Wiem, że wy teraz gówno widzicie, ale no nie moja wina. O, jedna obrączka jest. Okej. Chodź, Cindy, chodź, chodź, chodź. Kić, kić, kić. O, idzie, dobra. Ja to zrobię tak, że smycz przez rękę sobie przełożę. Ja jej po prostu brałam tą smycz, bo moim zdaniem, żeby wiecie, żeby nie było, że to nie jest spacer, nie? No czekaj, Kita. Najpierw dla ptaszków trzeba zabrać. Okej. Chodźcie. Oby było otwarte. Nie, zakluczone. No nie, najgorsza rzecz ever. Wsadzam was do ziarna ptasiego. Chociaż wątpię, że to jest najlepszy pomysł. Tak, to jest najgorszy pomysł. Dobra, wsadzam was. Nie no, kit z tym. Zatrzymuję was za chwilę, ja was widzę. Okej, mamy to. Wychodzimy. Chodźcie, zwierzaki, chodźcie, chodźcie. Cindy, tylko błagam cię, nie ciągnij mnie tak. Okej. Chodź. No to będziesz za nami szedł. Chodź, Cindy. W ogóle u nas był taki... Cindy, miałaś mnie nie ciągnąć. W ogóle u nas był taki jakby ten jastrząb. Chodź, Cindy, chodź. Chodź, Cindy. Karmimy ptaszki. Teraz. To położymy tu. I to ściągnąć teraz trzeba. Ja ledwo co dosięgam. Jak widzicie, dobrze, że tu drucik jest sztywny, to daje radę. Cindy sobie jakimś kość gryzie. No to jeszcze trochę mają, ale już praktycznie nie mają.
Ej, nie gadajcie, że te ziarna się już tutaj rozrosły. To jest chyba to. Mi się grubo wydaje, że to są te ziarna. I one się już porozrastały. Ale spokojnie, to się później na przykład opryska, nie wiem, coś się z tym zrobi. Okej. No i sypiemy. Ja idę jeszcze dosypać do tego wiaderka, bo my mamy aż takie trzy wielkie, jak wziąłem też na pojemniki, który jest po 10 kilo. I ja wam powiem, że lepiej zamawiajcie przez internet, jeśli <clears throat> do was też przylatuje bardzo dużo ptaków, bo mój tata za chyba 3 kilo zapłacił 30 zł, a jak zamówił przez internet, to za 30 kilo zapłacił chyba, nie wiem, mało, może 10 zł. Cik, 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 cik. Cik, cik. Idzie. On jest tak nauczony, że za nami pójdzie. Cik, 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 cik. Matko, aż psa wyprzedził. Ej, widzimy się, jak już zapełnię całe to wiaderko. Co tak gadasz? No. Dobra, zdjęłam jej smyczkę i patrzcie, tego jest jednak dużo. Idziemy nakarmić do końca nasze ptoszki. Cik, cik, cik. Wkurzyłeś się? Nie, idziesz. Dobra, bo za psem. Chodźcie. No dalej. W ogóle nie wiem od czego, ale tak jakby zaczął śmierdzieć. Nie wiem, jakimś tak spalenizną, nie wiem, jak to nazwać. Idziemy. Co tak wołasz? Cik. W ogóle patrzcie. To jest Bonifacego drapak. Zobaczcie, jak on tą korę odrapał całą. Czekajcie, może podrapię. Chociaż wątpię, bo dawno nie drapał i może nie pamiętać, o co z tym chodziło. Nie wiem. Kładę was tak. Ale jesteś zimny, kocie. Naprawdę. Ty chłodny jesteś. Pokażesz, jak umiesz drapciać? Czy ci się nie będzie chciało drapciać? Nie, nie chce mu się drapciać. No, ale tutaj to coś podrapałeś, co? Panie królewiczu? Dobra, idziemy ptaszkom sypnąć, ona tutaj kostkę męczy. A pan król sobie siedzi. Idziemy.
Bardzo fajne jest to, że są okienka, więc widać, kiedy się to skończy, nie? Tylko że już po godzinie widać przez te okienka, nie? I dlatego tak dużo tego ziarna im kupujemy. My tam dokarmiamy te ptaki, bo w ogóle mój tato też bardzo lubi ptaki. On kiedyś miał tę gołębie. I w ogóle mój tata to taki fanatyk ptaków, wiecie. O kurczę, aż to ciężkie się takie zrobiło. Teraz to zawiesić, żeby... O, udało się. Musiałam tak jakby trochę podskoczyć, patrzcie. To już tutaj rośnie to ziarno. Idziemy jeszcze do karmnika im nasypać. Tutaj mają kulkę. Tam mają jeszcze <clears throat> słoninę. Mają jeszcze taki domek na następną kulkę. Tylko że pytanie moje jest takie, gdzie jest drut od tego domku? Zgubił się. No i tutaj już praktycznie jest pusto, a oni mieli taki kopiec wielki. Więc im trzeba sypnąć. Dużo, nie mało. Nie szczędzimy małym ptaszkom. Naprawdę nie szczędzimy. W sumie to gołębie sprzątają tutaj z dołu, bo one tutaj po dole chodzą i sprzątają. I taki jastrząb do nas przylatuje. Mały jastrząb. Dosłownie. Jakbym zrobiła jego zdjęcie, to bym wam tutaj wkleiła. Dzisiaj można poruszyć mały temat ptaszków. Ptasiorków. Patrzcie, ile tego tutaj jest. No kopiec. Naprawdę jeszcze im sypnę. I jutro może już tego nie być. Więc no. Słoniny to już wisi praktycznie sama skóra. I tutaj też im się sypie. Tutaj mi się grubo wydaje, że to też się zaczęło rozrastać. Dobra, więcej nie dam rady im nasypać, bo już wylatuje. Okej. I widzicie, było całe wiaderko, jest teraz pół. <laughs> Dobra. Kotek, to naprawdę robisz się za słodki. Nie wiem, ja z tobą będę musiała iść na policję, bo ty jesteś za słodki. On sobie tak słodko znowu leży. W ogóle rybki. Matko Boska, jakie lodowicho. Dobra, ja to pozbieram.
Dobra, sprzątnęłam z tego tarasu i sami to <clears throat> ocencie. Mnie nic nie boli, bo ja mam taką technikę spadania z konia i tak dwa razy spadłam i praktycznie nic mi nie było. Tylko na tym drugim razie to, wiecie, bardziej mi się coś stało. Gotowi? Tadam! Czysto jest, przedtem tutaj było no żółta plama. I minusy i plusy wyjebania się na lodzie. Plus jest taki, że miałam naukę jazdy na butach. Drugi plus jest taki, że już mam kurde biznes. Ludzie, przyjeżdżajcie do mnie zimą, jak padał deszcz i jest rano mróz, no totalnie przyjedźcie, ja was nauczę jeździć na łyżwach, więc koniecznie przyjeżdżajcie. Pani Sindusia. No cześć pani. Więc koniecznie przyjeżdżajcie. I teraz tak. Jak to było? Następny plus jest taki, że moja strategia spadania z konia się naprawdę sprawdziła. No i następny plus jest taki, jeszcze jest jakiś plus? Nie, chyba nie. Dobra. O, jest jeszcze jeden plus, że z tego miejsca idealnie mi się patrzyło na ptaszki, które jadły <laughs> ziarno. A minus jest taki, że się wyjebałam. Minus jest taki, że nie zobaczyłam do końca, jak tam się mają moje rybeczki. No ale inaczej to wyjebanie to najlepsza rzecz na całym świecie, więc bardzo serdecznie wam polecam. I trzeba jeszcze tego ziarna dosypać, bo jest jego mało. I następny worek już drugi zleci tego ziarna, bo były trzy, teraz są dwa i teraz trzeci zleci. Się drugi zleci. Nie, Cindy? Tak. Kotek jest już w domu, bo mu było za zimno. Więc widzimy się za chwilę. Odniosłam miotłę, nie nasypałam ziarna. Okej, patrzcie na to. No tak, zapomniałam, że ty jesteś taki mądry, że sobie siedzisz tutaj na mięciutkim, co? Cindy, zobacz, jaki mądry kot. A ja myślałam, że się na worku położysz prędzej. Ale ty masz cieplutko, od razu jest ci cieplej. Naprawdę jest ciepło teraz. Ja idę jeszcze nasypać ziarno. Tutaj słodziaków zostawiam. Okej. Będziemy sypali ziarenko. Zapalę tylko światło. Za dużo wam nie będę pokazywała, bo po prostu są bardziej rzeczy prywatne czy coś. W ogóle moje przeszkody. Dobra.
Były takie trzy worki. Jeden ma chyba 10 kilo. Tak. 10-kilowe worki to są tego ziarna. Już mało tego zostało. Więc no i czekajcie, pokażę wam jedną rzecz. Tutaj w ogóle mieliśmy sklep roboty Ambroży. Ten jest mój. Się w ogóle. A resztę jest na sprzedaż. Ten, ten mały, ten czarny, gigantyczny. Nie wiem, na ile on jest hektarów. Tu jest jeszcze moje jabłko na zimę. I no. Oczywiście miejsce do ćwiczeń, stare auto. Wszystkie na świecie zaprawy. Ja nawet tutaj zauważyłam szoty, wiecie, kielichy. Się, takie plastikowe były, z alkoholem chyba. I one były pozamykane takim, wiecie, takim odczepianym, że nie takim jak od tego, jak od puszki, tylko normalnie jak jest jogurt, to żeby tak to otworzyć, nie? Więc to, ej, ten jest spoko, na tym to by fajnie było na nim usiąść i tak sobie pojeździć, ale oczywiście nie można. A my sypiemy to. My to sypiemy. Jedną ręką ja dam radę. Bo jest lekkie. Czekajcie, tył jest cięższy, więc złapię tak. Ja to tylko wysypię do końca. Okej. Teraz to bierzemy. Idziemy do zwierzaków. I idziemy do domu. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dzięki za oglądanie mojej ślicznej gleby. Bajo!